Angielski jest prosty. W zdaniu potrzebujesz tylko trzy elementy. Podmiot, czasownik i dopełnienie. Podmiot, czasownik i dopełnienie. I get up at 8 o'clock. Układaj zdania w takim schemacie. Podmiot, czasownik i dopełnienie.
Hello, my dear students! Tutaj Magdalena Rynkiewicz, Twój coach języka angielskiego online. W zdaniu angielskim potrzebujesz tylko trzy elementy. Podmiot, czasownik i dopełnienie. Już od początku nauki, jeżeli będziesz stosować tą zasadę i ten schemat, nauka stanie się o wiele łatwiejsza. Uczący się angielskiego często popełniają ten błąd, że układają sobie zdania w języku polskim i tłumaczą je bezpośrednio, dosłownie na język angielski. A są to dwa różne języki, które mają różne struktury gramatyczne. Choćby to, że w języku polskim wyrazy odmieniamy przez przypadki. W języku angielskim zaś stosujemy ten schemat. Więc jak stosować tą zasadę? Gdy układasz zdanie w głowie, stosuj ten schemat: podmiot, czasownik i dopełnienie. Zaczynaj od podmiotu, czyli osoby, która wykonuje czynność, kolor niebieski. Później mamy czasownik, czyli czynność, którą wykonuje ta osoba, kolor czerwony. I dopełnienie, które dopełnia nam treść w zdaniu. Teraz czas na Ciebie. Układaj zdania proste, powiedz, co robisz codziennie. Pamiętaj o tym schemacie. Podmiot, czasownik i dopełnienie. I like green tea. I love bread and butter. The pen is in the box. My son wants a new bicycle. We watch TV on Sundays. Dwa dopełnienia. They work in the garden at the weekends. Dwa dopełnienia. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobało Ci się to nagranie. Kliknij link poniżej i pobierz bonus, który przygotowałam dla Ciebie za darmo. Polub, skomentuj. Magdalena Rynkiewicz, Twój coach języka angielskiego online. Pomagam osiągnąć sukces po angielsku. Bye! A Ty mi tutaj nie jesteś potrzebna jako czwarty element. Do widzenia.